Dobra, słuchajcie, nagrywamy z wszystkimi, prawie wszystkimi. Ja pierdzielę, prawie upadłem.
No dobra, prawie.
Że nie możemy puścić telefonu. Kto ostatni puści telefon, wygrywa, a ten, kto pierwszy, przegrywa. Nie możemy go schować do kieszeni ani gdzieś odłożyć. Robimy zadania z telefonami. Oczywiście będą zadania. I teraz rozdaję telefony. Od te. Dobra.
Ła, moja noga!
Twój telefon, proszę.
Ała.
Osa. Albo Biedronka. Dobra.
No jak nagrywasz?
No czekaj, bo kto chce?
Krzywo. No.
Trzymaj, Ludwik.
Fajny telefon, nie?
O Jezu. Dobra.
Leciutki.
Oskar. Twój telefon.
Fajny telefon, wiesz?
To nie mój był. Ale trudno.
O dobra, nieważne. Tak. A to mój. Wiktor. Proszę bardzo. Kto tutaj? Ja i Stasiu.
Dzięki.
Bez wygłupów.
Halo, halo.
I kameramena. Kamera.
Kameramena.
Ja też mam telefon oczywiście.
Yo! Yo, actually stupid right?
Halo, halo. No halo.
Już zrobił?
No, it's easy.
No, gdzie jesteś?
Dobra.
Ja jestem na tym, na festynie.
<laughs> Dobra. Pierwsze zadanie, posprzątajmy cały ogródek, ale te miejsce,
Nie. Stasiu. Halo.
Dobra.
a nie tamte. Całe te miejsce.
Dobrze.
3, 2, 1, start.
Jestem na festynie.
Nie możemy zmieniać ręki.
Zadanie się zaczęło, jak nie wykonacie zadania, odpadacie.
No.
Albo dobra, mogą zmieniać rękę.
Dobra,
Rękę. Mogą zmieniać.
Nie no nie.
Nie, mogą zmieniać, no to ci młodzi mogą zmieniać, my nie.
Okej.
A i kameraman może też, bo on będzie ciężko, mu będzie przez cały czas.
Halo!
Halo? Zadanie.
Jak ja?
Bo inaczej odpadacie. Sprzątanie.
Sprzątanie.
Sprzątanie z telefonami.
Dobra, nie musi być tak te opony, że ten. Bo po mafii była te opony, tak? Trzymam to. Dobra.
Dobra.
Każdy trzyma telefon?
Zadanie jeden wykonane.
Mam telefon.
Każdy wykonał.
Każdy wykonał. Dobra, wykonałem.
Ja?
A jeszcze jeden chłopak, czekajcie. Tak. No i git, skończone.
Gicio, gicio jest.
Teraz.
Dobra, gicio. Nie mów, że teraz musimy zrobić salto.
No, opcji.
Nie, jeszcze nie.
Teraz na plecy.
Nie opuściłem!
Teraz na plecy.
Nie, teraz robimy, że musimy przejechać rowerem, ale to łatwe, że z ręką, z telefonem.
Ale musimy od razu łapać. O, albo musimy przejechać.
Musimy przejechać rowerem.
Słuchajcie! Musimy przejechać się na rowerze.
Co?
Ale banał, ale banał.
Ale kamera!
Ale mogę... W dupie cię mam, rozumiesz? I teraz tak. Każdy musi trzymać telefon. Nie może schować taką. Trzyma z kierownicą. Kameraman na samym końcu, tutaj będzie stał. I wszystko nagrywał. Każdy robi te dwa okrążenia tak o. To nie okrążenia, ale no dwa takie ten. Więc zapraszamy wszystkich. Nie muszą być... Na przykład Apel może mieć brata rower na przykład, żeby było mu ciężej.
Ogólnie Apel już odpadł przed chwilą. Nie nagrałem tego, ale rzucił telefonem o ziemię.
I wracasz do trampoliny.
Na swoje miejsce?
Tak.
Nie, ja mam najtrudniej. Nie. Jak zawrócę?
I uwaga, osoba z najmniejszym czasem wygrywa. Znaczy przegrywa.
No.
Ten, kto najdłużej będzie robił. Koniec.
Najdłużej?
27 sekund i 44 setne.
Ale ten, kto najdłużej, to przegrywa?
Tak.
Tak.
Stasiu, czekaj.
Stasiek.
3, 2, 1.
Start.
Jejku! Ja chcę to Stasiu. Się boję. O! Dawaj!
I stop.
22.
No Stasiu, odsuń się.
Dobra.
22, czyli teraz Oskar.
Oskar.
Czekaj. Na stojąco
Zawodnik leci.
Szybko. Bardzo szybko.
Bardzo szybko.
Bardzo szybko. Uważaj, żebyś hamulce miał.
Stop.
15 sekund.
Dobrze.
Stasiu!
Dobrze.
Co?
Wiko.
Się.
Wiko, teraz ty jedziesz.
2, 1, start.
O, usiadła na ramieniu.
Wiko leci.
Dawaj, Wiko.
A jak opuszczę?
Jak opuścisz, przegrywasz.
Dawaj, dawaj, teraz pęta, pęta, pęta.
I stop.
21.
Kto najszybciej?
Jeszcze nie, bo jeszcze ja i Kondzio.
Ty masz drugie miejsce.
Jeszcze ja i Kondzio.
I teraz 2, start.
To ja mam? Wiko, no nie, bo dupą.
Teraz Kondzio leci. Chyba będzie najszybszy. Na razie.
Kurde, ciężko.
I stop.
14.
14 sekund.
1, start.
Ogólnie to ja muszę jakoś telefon trzymać, więc nikt nie będzie nagrywał mnie. Tylko ja muszę tak o sam się nagrać.
No się zrobię.
Ile?
25 sekund.
No bo ja jechałem na 12.
No ale mówiliśmy, że szóstka.
No i? Ale i tak. Ogólnie to Stasiek.
Przez...
No, Staśka zaczął boleć brzuch, więc odpadł i takim sposobem uratował Ludwika, który miał najmniejszy czas.
I więc teraz. Ja się.
Więc teraz zadanie trzecie. Uwaga. Ogólnie ja mam kamyka zamiast telefonu, bo nie mamy jak to nagrać.
No właśnie.
I w konkurencji chodzi o to, że Jasiek nas goni i próbuje nam wyrwać.
Wyrwać telefon.
I ten, komu wyrwie, przegrywa. Więc dobra.
O kurde.
Zaczynamy!
A nie tego mu wyrwie.
2, 1, start!
No tak, komu wyrwie?
Wracaj!
Ale chodzą?
On może każdemu.
Masz 10 sekund. 10 sekund masz.
10 sekund. Ja się teraz boję.
Essa.
Nie będę miał tylko.
Nie, może trochę więcej, bo nikomu nie zabrał.
Dobrze, że tak.
No i Wiko.
Ja jeszcze mam telefon.
Jedna osoba musi odpaść.
No.
Nie! Ej!
Proszę!
Nie!
Nie!
Nie ma! Nie ma!
Nie no, Ludwikowi no!
Nie, może komu chce.
Uciekaj! Nie! Nie! A nie mocno!
No i Wiko odpadł.
Zadanie jest teraz, że spadamy na plecy.
Na plecy, na trampolinie.
Tak. A mogę coś dodać do pleców?
Tak, można coś dodać, ale nie trzeba.
Dobra.
Ludwik, nie ściągaj skarpetek. Czemu ściągnąłeś skarpetkę?
Dobra.
Git.
Git.
Czemu ściągnąłeś skarpetkę?
Teraz Ludwik.
Co teraz?
Ludwik. Wchodź, Ludwik.
Chodź, a ja schodzę. Każdy ten.
Łatwe. Czyli można coś dodać?
No.
Tak.
Ważne, żeby było na plecy.
A nie miejsce dzieci mają pod szansę?
Nie.
Dobrze. Wiko?
Wiko.
Wiko odpadł.
No, Wiko odpadł. 3, 2, 1, dawaj. No słuchajcie, ja zrobię do tyłu, bo skoro umiem, to zrobię do tyłu.
No, konkurencja.
Ja się trochę boję.
Salto. Do tyłu lub do przodu, jak wolicie.
No, oni nie umieją do tyłu, więc zrobię sobie do przodu. Ja umiem, to tutaj nagrywaj, żeby ładnie było widać.
Mhm.
Tu. Troszkę się boję, słuchajcie.
Nie musi się udać.
Wow!
Tylko ważne, żeby ten obrót był w powietrzu.
A było dobrze?
Tak.
O.
Teraz Ludwik. No, mówiliśmy, nie musi wyjść.
Nie wiem. No, teraz Marcela.
Jeden. Tutaj na dodatek Wiktora. Też z telefonem.
Dawaj. 2.
No.
No, było, no.
Było. Ogólnie, no to wygrał Kondzio.
Ja powiem. Tak, no.
Ja, Ludwik.
No czekaj, no. Dobra, nieważne, dawaj.
<clears throat> No. I dalej nie będziemy, no bo nie mamy już pomysłów i też kto by chciał oglądać taki długi film, jak to nagranie ma już 15 minut. Więc po prostu kończymy. Wygrał Kondzio, ja i Ludwik. No.